Leningrad przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych to miasto, w którym zimne mury kamienic i wilgotne podwórka kształtowały ludzi bezlitośnie. Prigożyn, który wychowywał się w biednej rodzinie bez ojca, szukał dróg na skróty. Ten chłopak nigdy nie wahał się sięgać po to, czego zapragnął, choćby miał kogoś zetrzeć w proch. Wspominał jego jeden z dawnych znajomych z dzielnicy. W wieku osiemnastu lat Jewgienij stanął przed sądem sowieckim za rozbój, kradzież i oszustwo. Skazano go na trzynaście lat kolonii karnej. Wyszedł po dziesięciu. Więzienie? Dla niego to była szkoła życia. On tam odkrył, kim tak naprawdę jest, mówił anonimowy współwięzień, który po latach opowiadał dziennikarzom o młodym Prigożynie. Tam, za kratami, nauczył się, że strach i przemoc są najmocniejszą walutą, że jeżeli chcesz rządzić, musisz być gotów zadać cios pierwszy. Ten mrok będzie mu towarzyszył do końca życia, a cieniem otoczy każdą jego inicjatywę. Gdy w latach dziewięćdziesiątych upadł Związek Radziecki, a Rosja pogrążyła się w chaosie, przedsiębiorczy gangsterzy zaczęli wypełniać próżnię. Prigożyn wyszedł z kolonii i zaczął niemal od zera. Najpierw sprzedawał hot dogi na ulicach Petersburga, by wkrótce otworzyć luksusowe restauracje, do których zapraszał władze miasta i biznesmenów Nowej Rosji. On się urodził do tego, by służyć silniejszym, a przy okazji budować własne imperium. Mówił pewien ówczesny urzędnik, który stołował się w jego lokalach. To właśnie tam poznał Władimira Putina, wówczas wschodzącą gwiazdę polityki petersburskiej. Prigożyn wiedział, jak dogodzić ważnym gościom, jak przypodobać się odpowiednim ludziom. Wspominał jeden z kelnerów ekskluzywnej restauracji na statku Nowa Wyspa. W dwa tysiące trzecim roku agencja Associated Press zaczęła nazywać go kucharzem Putina, ponieważ to on organizował bankiety dla rosyjskiego prezydenta i jego zagranicznych gości. Z czasem jednak Prigożyn stał się kimś więcej niż tylko restauratorem. Stał się kluczem do rozwiązywania problemów, o których władze wolały nie mówić głośno. Rosji potrzebni są wojownicy, nie dziennikarze, miał powiedzieć Prigożyn, gdy zaczęły krążyć plotki o jego powiązaniach z tak zwaną grupą Wagnera, prywatną firmą wojskową, o której istnieniu Kreml długo zaprzeczał. Pierwsze informacje pojawiły się w dwa tysiące czternastym roku podczas konfliktu na wschodniej Ukrainie. Oficjalnie Prigożyn nie przyznawał się do tworzenia grupy Wagnera, Ale jego ciche wpływy rosły. Wagnerowcy to psy, elita z cienia, która nie zna litości, mówił pewien rosyjski oficer, zachowując anonimowość. Dopiero we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Prigożyn otwarcie przyznał, że to on stoi za powołaniem grupy Wagnera. Była to armia najemników werbowanych wśród weteranów, ale z czasem, jak ujawniły nagrania, wśród zdesperowanych więźniów rosyjskich kolonii karnych, którym obiecywano wolność w zamian za walkę za interesy Rosji w miejscach, gdzie Armia Narodowa oficjalnie nie mogła się pojawić. Syria, Libia, Mali, Republika Środkowoafrykańska. Wszędzie tam ludzie Prigożyna mieli krew na rękach. Oni byli gotowi odciąć głowę każdemu, kogo uznali za wroga, opowiadał lokalny dziennikarz z Afryki. Zachodnie służby i media wskazywały na udział Wagnerowców w zbrodniach wojennych. Gdzie pojawia się Wagner, tam ginie nadzieja na pokój, skwitował ekspert z organizacji broniącej praw człowieka. Wszystko to przynosiło Prigożynowi zyski. Zwycięzca bierze wszystko, mawiał, gdy dziennikarze pytali go o źródła pieniędzy. W Afryce Wagner otrzymywał dostęp do złóż, surowców, a w Rosji wielomilionowe kontrakty na dostawy żywności dla wojska i szkół. To był biznes bez skrupułów, gdzie karabin i łyżka szły w parze, komentował anonimowy funkcjonariusz rosyjskich służb. Po tym, jak zdobył krwawe laury w bitwie o Bachmut na Ukrainie, zaczął kwestionować rosyjskie dowództwo wojskowe. Prigożyn otwarcie atakował ministra obrony Siergieja Szojgu i szefa sztabu Walerija Gierasimowa, zarzucając im niekompetencję i przede wszystkim zdradę. Nie dają nam amunicji, skazują moich chłopaków na śmierć, krzyczał w opublikowanym w internecie nagraniu, stojąc przy stosach zabitych Wagnerowców. To był moment, w którym przestał być tylko sługusem Kremla. Prigożyn podniósł rękę na system, który go stworzył, ocenił jeden z rosyjskich politologów. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku najemnicy z grupy Wagnera, dowodzeni przez Jewgienija Prigożyna, niespodziewanie zajęli Rostów nad Donem, strategiczne miasto w południowej Rosji, będące kluczowym węzłem wojskowym. Ich kolumny, wypełnione ciężkim sprzętem, ruszyły w stronę Moskwy, budząc niepokój zarówno w kraju, jak i na arenie międzynarodowej, stanowiąc bezpośrednie wyzwanie dla władzy Kremla.
Świat wstrzymał oddech, gdy Władimir Putin nazwał to zdradą, wbiciem noża w plecy. To był atak na państwo rosyjskie. Nikt tego nie wybaczy, ogłosił prezydent w telewizyjnym wystąpieniu.
А то, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. К измене и своей стране, и своему народу, и тому делу, за которое бок о бок с другими нашими частями и подразделениями сражались и погибали бойцы и командиры группы «Вагнер».
I wtedy nastąpiło niespodziewane porozumienie, zawarte podobno dzięki interwencji białoruskiego dyktatora Aleksandra Łukaszenki. Bunt się skończył. Prigożyn miał udać się na Białoruś, a wszelkie oskarżenia wycofano. Ale od tamtego momentu jego dni wydawały się być policzone. Lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Minęły zaledwie dwa miesiące od chwili, gdy Jewgienij Prigożyn buntowniczo maszerował na Moskwę, ośmielając się podważyć autorytet Władimira Putina. Władze rosyjskie zapewniały, że sprawa została załatwiona. Jedni mówili o dealu, który pozwolił założycielowi grupy Wagnera zachować głowę i przenieść się do Białorusi. Inni szeptali po kątach, że to tylko odroczenie wyroku. Nikt nie wierzył, że mu się upiecze. Wyznał korespondent wojenny, któremu zdarzało się kilkukrotnie widzieć Prigożyna w polowych kwaterach. To był człowiek, który stanął z nożem przy gardle rosyjskiego imperium. Tego się w Moskwie nie zapomina. dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w obwodzie twerskim rozbił się prywatny odrzutowiec Embraer Legacy sześćset należący do Prigożyna. Na pokładzie znajdowali się między innymi on sam i jego prawa ręka, Dmitrij Utkin, legendarny dowódca Wagnerowców, człowiek o pseudonimie Wagner, od którego grupa wzięła swoją nazwę. Oficjalne komunikaty rosyjskich władz były zwięzłe i pozbawione emocji. Dziesięć ciał, żadnych ocalałych. Wkrótce potwierdzono, że wśród ofiar jest kucharz Putina. To musiało się tak skończyć, skomentował jeden z zachodnich analityków. Prigożyn za bardzo urósł w siłę, stał się symbolem nieposłuszeństwa, kimś, kto za kulisami kontrolował armię najemników i wpływał na międzynarodową pozycję Rosji.
Nawet Władimir Putin we wstępnym, niemal lakonicznym oświadczeniu mówił o nim chłodno. Był to człowiek zdolny, lecz popełniał wiele błędów. Czy katastrofa była wypadkiem, pocisk przeciwlotniczy, bomba w luku bagażowym, sabotaż techniczny, a może inscenizacja śmierci? Teorie mnożyły się jak grzyby po deszczu. Jeśli myślisz, że po prostu mu się noga podwinęła, jesteś naiwny. W Rosji takie rzeczy nie dzieją się przypadkiem, powiedział anonimowy były funkcjonariusz G R U, obecnie przebywający na emigracji. Prigożyn stał się zagrożeniem dla elit, dla putinowskiego układu. Musiał zniknąć. Inna teoria sugerowała, że być może sam upozorował własną śmierć. Dla samych Rosjan śmierć Prigożyna była symbolem. Część społeczeństwa widziała w nim patriotę gotowego stanąć na czele prawdziwej Rosji przeciw skorumpowanym generałom, którzy źle prowadzili wojnę na Ukrainie. Inni uważali go za bandytę, krwiożerczego łotra, który powinien dawno skończyć w więzieniu. Wielu analityków wskazuje, że likwidacja Prigożyna była konieczna, by odbudować autorytet Władimira Putina. Bunt grupy Wagnera zachwiał systemem, pokazał światu, że rosyjska elita nie jest monolitem. Putin był wściekły, to był cios w jego wizerunek twardego lidera, upokorzenie. Pozostawienie takiego człowieka przy życiu byłoby sygnałem słabości. Ucieleśniał najgorsze cechy nowej rosyjskiej elity: bezwzględność, cynizm, pogardę dla ludzkiego życia, ale także skuteczność i odwagę, by rzucić wyzwanie samemu Putinowi. Nad cichym cmentarzem Petersburga, gdzie w końcu pochowano Prigożyna bez wojskowych honorów, unosi się szept. On zdradził i poniósł konsekwencje. Grobowiec stał się miejscem, gdzie niektórzy ciekawscy przychodzą z kwiatami, a inni z przekleństwami. W piekle, o którym wspominał, jeżeli rzeczywiście tam trafił, z pewnością czeka go osobne miejsce. A on, jak sam zapowiadał, i tak by był w nim najlepszy.